Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a wyglądacie kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Deep Madness jest jedną z tych gier, w które bardzo dużo grałem w trakcie minionych miesięcy. To jest tytuł, przy którym świetnie się bawiłem, tytuł niezwykle klimatyczny, tytuł oferujący sporą regrywalność, duże zróżnicowanie scenariuszy, tytuł, który również prezentowałem na Wojennik TV w serii materiałów. Ale to nie koniec. Jakiś czas temu prezentowałem Wam także unboxing rozszerzenia pod tytułem Uncounted Horrors. I dzisiaj przyszedł czas na recenzję tego dodatku. Uncounted Horrors to rozszerzenie zawierające wszystkie dodatkowe elementy, które zostały odblokowane w trakcie kampanii na Kickstarterze mającej na celu wydanie Deep Madness. Ponieważ gra została ufundowana z dużą nadwyżką i po odblokowaniu szeregu dodatkowych poziomów, to tych elementów zebrało się na tyle dużo, że zostały one zamknięte w oddzielnym pudle, właśnie w pudle od Uncounted Horrors. Gra, samo rozszerzenie zostało zaprojektowane podobnie jak gra podstawowa przez Rogera Ho i przez cały zespół stojący za wydaniem tego projektu przez Diemension Games. Dzisiaj o zawartości tego pudła, a następnie także moja ocena tego, jak te elementy wpasowują się w te zamieszczone w podstawowej wersji gry, a także opinia o scenariuszu, bo w tym konkretnym rozszerzeniu dostajemy także dodatkowy scenariusz. Zapraszam. Poniżej rzut oka na zawartość Uncounted Horrors. Oto i elementy, które są zamknięte w pudle z tym rozszerzeniem. Jak widzicie, figurki, trochę kart, jeden kafel. Pokrótce chciałbym teraz te elementy omówić. Kafel, o którym przed momentem wspomniałem, jest tylko jeden, dużego rozmiaru. Ten kafel jest wykorzystywany w scenariuszu dorzuconym do tego rozszerzenia, bo poza tymi elementami, które tu prezentuję, jest jeszcze owa bardzo krótka instrukcja lub w zasadzie biuletyn, czy też książeczka. Tu znajdziemy opis komponentów, które są dorzucone do tego rozszerzenia, kilka dodatkowych zasad i właśnie ów scenariusz Another Dawn. Jest to scenariusz stanowiący alternatywną wersję zakończenia do kampanii Deep Madness, w zasadzie do cyklu scenariuszy Deep Madness. Jak widzicie, dosyć rozbudowana plansza, od razu ze wszystkimi kaflami po stronie skonsumowanej, już opanowanej przez Potwory i właśnie ów kafel dodatkowy, bowiem ten scenariusz będzie działał, jak wszystkie zresztą scenariusze w Deep Madness, nieco inaczej od pozostałych i te kafle będą powoli, powoli odrywane w wyniku działań graczy, przyłączane do owego kafla specjalnego. Bardzo ciekawy scenariusz, ale o nim opowiem w trakcie podsumowania. Przechodząc do samych elementów, poza owym kaflem dostajemy trochę kart. I tych kart jest kilka rodzajów. Dostajemy dodatkowy sprzęt, dokładnie 7 kart sprzętu. Pośród tego sprzętu całkiem interesująca broń palna. Z jednej strony na przykład scattergun, czy też rewolwer, ale i również broń przydatna w trakcie walki wręcz i moja ulubiona sledgehammer. Spójrzcie, w momencie gdy wyrzucimy jedną lub więcej szóstek, zadajemy dodatkowo 3 obrażenia. Potężna broń, a więc można nią powalić nawet bardzo duże monstrum, bo jedno trafienie na szóstce daje nam 3 obrażenia plus 3, 6 obrażeń. To jest coś, co jest w stanie powalić w zasadzie każde monstrum w grze, no prawie każde w grze. To jest niezwykle interesująca karta, system samozniszczenia, bowiem w tym rozszerzeniu otrzymujemy także figurki owych ładunków wybuchowych, czy też systemu samodzielnego, systemu automatycznego zniszczenia, które to będą mogły być rozstawione na mapie w celu zniszczenia części pomieszczeń. I właśnie dzieje się to z wykorzystaniem owej karty lub grając właśnie w ostatni z scenariuszy. I wtedy dosłownie część kafli jest po prostu zdejmowanych z gry, usuwanych, wszystko co na nich stało umiera, ginie i w ten sposób obszar gry troszkę się zawęża. Mamy także Ice Pickaxes, mamy KS Squad, który pozwala nam dobierać kartę z stosu kart odrzuconych lub stali i jedna dodatkowa karta wielokrotnego lub jednokrotnego użytku Second Chance. Bardzo interesujące przedmioty. Dostajemy dwie karty dodatkowe szaleństwa, kilka kart, które są wykorzystywane w scenariuszu, a więc zarówno kafel, jak i owe karty specjalne będą wykorzystane właśnie w trakcie scenariusza Another Dawn. Kilka kart aktywacji, zarówno związanych z potworami, jak i poszukiwaczami. W rozszerzeniu Uncounted Horrors otrzymujemy 7 nowych poszukiwaczy i szereg nowych potworów. 3 standardowe, jeden potwór epicki i 3 specjalne. Oprócz tego dwie figurki specjalne, a więc taką Cthulhu podobną oraz coś, co nazywa się Weird Monster, czy też Weird Statue. I to w zasadzie od inwencji graczy zależy tylko, co z owymi figurkami uczynią, bowiem dla tych dwóch figurek nie ma żadnego zastosowania w zasadach, w scenariuszach. Możemy albo po prostu je pomalować, umieścić na półce, wzbogacić naszą kolekcję figurek, albo znaleźć kreatywnie jakieś zastosowanie dla owych dwóch monstrów. Pozostałe monstra, które otrzymujemy w tym rozszerzeniu, mają już swoje karty. I te karty są następujące. Dostajemy po pierwsze nową kartę Ravenous, ale w tym rozszerzeniu Ravenous nie ma. Jest natomiast oddzielna karta. Dlaczego? Dlatego, że ta konkretna karta Ravenous pozwala nam przywołać, czy też zastąpić Ravenous nowym potworem, czyli kanibalem. Kanibal jest wprowadzany na mapę w miejsce Ravenous, jeśli na koniec aktywacji Ravenous na mapie pojawią się dwa Ravenous na tym samym obszarze. Wtedy są one zastępowane kanibalem, a kanibal wygląda tak, czyli to jest taki przerośnięty Ravenous. No, wygląda równie potwornie, ale i równie niebezpiecznie. Drugim rodzajem potwora, którego dostajemy w Uncounted Horrors, jest Thirster. I to jest nowy typ potwora klasycznego czy też standardowego. To jest już trochę mniejsza figurka, ale równie obrzydliwa jak pozostałe. Figurka, która z jednej strony, monstrum, które z jednej strony będzie dosyć powolne, ale które będzie mogło przybierać na sile, będzie mogło zdobywać nowe punkty życia, a jeśli zbierze ich odpowiednio dużo, to takie monstrum zostaje zastąpione potworem o nazwie Glutton, czy też Gluton. No i ten już jest o wiele mniej przyjemny, jest o wiele większy i zobaczcie, jak on wygląda. Wygląda następująco. A więc, no cóż, nie wygląda sympatycznie. Zresztą zaraz pokażę Wam jego kartę, zobaczycie jego parametry. To jest kanibal, którego pokazywałem, a to jest właśnie Gluton. Zobaczcie, 3 pancerza, 6 punktów życia. No ale zobaczcie, jaka dopieszczona jest ta figurka. Ona naprawdę prezentuje się fenomenalnie, pełna detali, a jednocześnie niesamowicie przerażająca. Kanibal, którego przed momentem omówiłem, ale go gdzieś tam cofnąłem. Karta kanibala wygląda następująco. No i podobnie jak i Ravenous, move move, a więc dwa ruchy. Zobaczcie na punkty życia. 6 punktów życia, też niesamowicie niebezpieczny przeciwnik. Lepiej mu nie wchodzić w drogę. Później mamy kartę Remains, czy też szczątki, a więc mamy kartę monstra, które to będzie powiązane z największym epickim potworem w tym rozszerzeniu, czyli z Mutilation. Remains będzie symbolizowane przez żetony, które będziemy umiejscawiać na mapie, no i to są tego typu żetony, no ale te żetony mogą po jakimś czasie spowodować przywołanie Mutilation, a Mutilation to właśnie ów potwór, którego pokazywałem Wam na samym początku. To jest ta wielka figurka, ta potworna figurka, z którą to trzeba będzie się zmierzyć, a więc bardzo niebezpieczny potwór.
Mieliśmy jeszcze Atrocity, gdzieś mi zaginęła w tym momencie karta, więc Atrocity w tym momencie Wam nie pokażę, ale jest jeszcze właśnie ów potwór. Mogę Wam pokazać jego figurkę. To jest właśnie ten duży, to jest właśnie to duże monstrum, a więc również niezwykle niebezpieczny, wymagający przeciwnik. Jeśli chodzi o poszukiwaczy, bohaterów, to dostajemy ich 7. Każdy z nich będzie miał własną figurkę i rzecz jasna własną kartę. I zobaczmy pokrótce, jak one wyglądają. Mamy po pierwsze Pris, która jest niewątpliwie odniesieniem do Blade Runnera. Blade Runner to swoją drogą mój ulubiony film i Pris jest także postacią, która mi się niezwykle podoba. Zobaczcie, ona nie wykorzystuje w ogóle punktów zdrowia psychicznego, ale może kopiować umiejętność jednego z innych bohaterów i korzystać z jego zdrowia psychicznego, więc w jakiś sposób jest z innymi bohaterami powiązana. Pris prezentuje się następująco, więc ma figurkę tego rodzaju. Później mamy drugiego bohatera i to jest Charles Ryan, który jest zakuty, który jest zamknięty w mechu, który przemieszcza się z wykorzystaniem ciężkiego sprzętu. Ma 12 punktów żywotności, 3 punkty zdrowia psychicznego. Jest dosyć powolny, ale jest nieoceniony wtedy, kiedy będziemy przemieszczać się po zalanych pomieszczeniach, bo na tych pomieszczeniach w ogóle nie wykorzystuje tlenu, będąc zamknięty w tej swojej metalowej puszce. No a figurka też wygląda niezwykle okazale. To jest chyba jedna z tych ciekawszych figurek bohaterów w ogóle w całej serii. Później jest David i to jest chyba moja ulubiona postać z tego dodatku. To jest android, który będzie wykorzystywać specjalne żetony zamiast punktów zdrowia psychicznego. Mianowicie działa to w ten sposób, że za każdą ranę, jaką posiada, na początku swojej aktywacji może dobrać jeden taki żeton, a te żetony mogą później być wykorzystywane do przerzutów. Czyli niby nie ma zdrowia psychicznego, punktów przerzutów, ale w praktyce, jeśli ma na przykład 4-5 ran, to ma 4-5 przerzutów, a więc jest niezwykle, niezwykle skuteczne. Amanda Weaver, która wygląda jak Ripley z Aliens, no i to nazwisko nie jest przypadkowe, taka jest właśnie wycieczka i aluzja. Jest to bohater, który będzie korzystać także z dodatkowej figurki, z figurki kota. Kota, który to będzie traktowany przez potwory jako jeden z bohaterów i w jego stronę będą mogły się owe potwory przemieszczać. Choć my nie będziemy mogli sterować tym kociakiem, w zasadzie tylko w określonym zakresie, jeśli zbiorą się tam jakieś monstra. No ale też interesująca postać, bo wykorzystując owego kota możemy część monstrów odciągać, pod warunkiem, że będziemy gdzieś tam w jego okolicy stać. Steven Cooper to jest niezwykle oryginalna postać, bo Steven jest jedyną postacią, która pozwala nam ingerować w tor aktywacji, w kolejność aktywacji. Po pierwsze może się zamienić z inną postacią, Po drugie, istnieje też możliwość zamiany w ramach akcji, czyli mało tego, że na początku aktywacji może się zamienić, to jeszcze później może się zamienić z inną postacią, czyli niesamowicie przydatna umiejętność. Grając w Deep Madness, ta kolejność, w jakiej wykonujemy akcję, układ na torze aktywacji często wymusza na nas konieczność zaplanowania całej tury, a Steven wywraca to do góry nogami. Możemy w zasadzie dowolnie przemodelować naszą kolejkę. Dakota Johnson z kolei jest interesującą postacią, gdyż pozwala nam wykonywać akcje poza swoją kolejką, bo ona otrzymuje specjalne żetony, a później może te żetony wykonywać, aby poza swoją kolejką wykonać nagle akcję, czyli poza swoją aktywacją, gdy coś się niebezpiecznego do niej zbliży, albo gdy będzie chciała kogoś zaatakować, to może wykonać natychmiast taką akcję. Też niezwykle użyteczna. I wreszcie Jacob Clark, który to będzie wojownikiem, który to będzie potężnym czyścicielem, dlatego że Jacob posiada niezwykle potężną umiejętność polegającą na tym, że w trakcie walki korzysta także z czarnej kości, z tej kości, która do tej pory była zarezerwowana dla potworów. Jeśli uda mu się wyrzucić odpowiedni wynik, to jest w stanie od razu zabić dowolnego nieepickiego potwora, czyli nawet korzystając ze słabej broni, jest w stanie uśmiercić jakiegoś dużego potwora, który nie jest epicki. Więc niesamowicie mocny w ataku. I tak oto prezentuje się 7 dodatkowych postaci zamkniętych w pudełku do Uncounted Horrors. Poza tym w tym dodatku otrzymujemy jeszcze trochę żetonów, które już pokazałem Wam po części, omawiając postacie i potwory. Tam jeszcze jest na przykład żeton plus 1 punktu życia. Pokazałem Wam już także te figurki, ale jest jeszcze jedna bardzo sympatyczna rzecz, o której warto powiedzieć. To są te trójwymiarowe znaczniki. To są znaczniki miejsc, z których wylęgać będą się nowe potwory. Pamiętacie podstawową wersję i to, o czym Wam opowiadałem? Mianowicie żetony, które zostały przewidziane w podstawowej wersji gry do oznakowywania pól, z których wylęgają się potwory, bardzo zlewają się z pozostałymi żetonami, które kładziemy na mapie i ciężko momentami rozeznać się, co gdzie jest. Dzięki tym znacznikom wszystko staje się o wiele bardziej przejrzyste. Umiejscawiamy taki trójwymiarowy znacznik i z dużej odległości bez problemu widzimy, na której części kafla pojawią się nowe potwory. Dostajemy też dwa dodatkowe znaczniki, które mogą zastąpić nam z jednej strony znacznik pożarcia, znacznik konsumpcji, który to przesuwany jest po torze etapów, oraz znacznik aktywacji, który to może zastąpić żeton przemieszczany po kartach aktywacji poszczególnych postaci.
I tak prezentują się elementy zamknięte w rozszerzeniu pod tytułem Uncounted Horrors. Teraz chciałbym zaprosić Was do podsumowania. Chciałbym powiedzieć Wam, jak oceniam zawartość tego pudełka i owe przedstawione przed momentem komponenty i jak grało mi się także w scenariusz, który jest dorzucony do tego rozszerzenia, bo to jest coś, o czym także warto opowiedzieć. Deep Madness jest jedną z tych gier, w które w trakcie ostatnich miesięcy mocno się zagrywałem. Gra, którą przedstawiałem Wam zarówno w trakcie unboxingu, w trakcie obszernej relacji z rozgrywki, gra, o której mówiłem nawet na kanale Granie w Chmurach, mówiąc, że to była moja gra miesiąca w kwietniu. I z tym większym w związku z tym entuzjazmem siadałem do otwarcia, później do ogrywania elementów zamieszczonych w pudle do Uncounted Horrors. I muszę powiedzieć, że to jest po prostu rewelacyjne rozszerzenie. Bardzo podoba mi się to, że dostajemy sporo dodatkowych elementów i to elementów, które całkiem nieźle wkomponowują się w podstawową grę. Czasami jest tak z Kickstarterem i z kampaniami, które są na tym portalu, że odblokowywane są dodatkowe poziomy, dodatkowe elementy, ale one niekoniecznie pasują do tego, co jest w podstawowej wersji gry. One robione są troszkę na siłę, po to, żeby skłonić dodatkową liczbę graczy do tego, aby wsparli projekt. Patrząc na listę tego, co mamy w Uncounted Horrors, nie mam absolutnie poczucia tego, że coś zostało na siłę przyszyte. Mało tego, powiedziałbym więcej. Te elementy, które znajdujemy w tym pudełku, są doskonałym przykładem tego, jak budować dodatkowe poziomy wsparcia w trakcie kampanii gry, którą chcemy ufundować. Bo owe dodatkowe postacie, które zostały dorzucone do tego rozszerzenia i jednocześnie w związku z tym stanowiły dodatkowe poziomy wsparcia w trakcie kampanii, są rewelacyjne. Sam pomysł odniesień do tego, aby były to postacie nawiązujące do świata science fiction, do filmów, do różnego rodzaju settingów science fiction, uważam za trafiony w punkt. Deep Madness jest grą o settingu science fiction, w związku z tym siłą rzeczy przemawia do graczy, którzy gustują w takim klimacie. Dodatkowe sięgnięcie jeszcze po ów troszkę nawet zabawnie sprzedany element dodatkowy w postaci odniesienia do kultowych pozycji science fiction, takich jak Alien, jak Halo, było czymś trafionym w punkt. Dzięki temu gracze byli bardziej skłonni do wspierania tego projektu, chcąc otrzymać ów ekskluzywny dodatek w postaci dodatkowej postaci. Mało tego, te postacie są naprawdę interesujące. I tu wypada podkreślić, że Deep Madness jest grą, która i tak cechuje się bardzo dużą regrywalnością, jeśli ogrywamy ją korzystając z wersji pudełkowej, czyli z tego, co mamy w samej podstawowej wersji gry. Dokładając do tego to, co mamy w Uncounted Horrors, owa regrywalność wzrasta jeszcze bardziej.
Bardzo duży rozstrzał postaci, co wypada podkreślić, niezwykle zróżnicowanych. To, co mi się bardzo podoba w tym rozszerzeniu i w ogóle w całym settingu Deep Madness, w całym świecie wykreowanym przez Rogera Ho, to to, że każda z tych postaci, w które możemy się wcielić, jest z jednej strony bardzo różna od innych, a jednocześnie nie widzę tu jakiegoś bardzo, bardzo dużego zróżnicowania w zakresie ich poziomu. One wszystkie są dosyć zbalansowane, są ciekawe do poprowadzenia, nieźle się kombują momentami z innymi postaciami i po prostu sympatycznie się nimi gra. Są gry, w których wcielamy się w postać, która posiada bardzo słabą zdolność, a nasz kolega ma bardzo mocną i mówimy sobie, bez sensu, co ja z tym będę robić. W Deep Madness takiego poczucia absolutnie nie mam, bo niezależnie od tego, czy zagramy Priest, czy zagramy Davidem, czy kimś z podstawowej wersji gry, to powinniśmy bawić się bardzo dobrze. I powinniśmy mieć poczucie, że mamy kogoś, kto posiada zdolności potrafiące zmienić oblicze sytuacji w danym momencie. I to mi się niezwykle podoba. To samo dotyczy zresztą potworów, które dostajemy. Tu ponownie należy podkreślić, że autorzy nie poszli na łatwiznę, czyli nie dorzucili po prostu kolejnego potwora z podobnymi parametrami, jedną specjalną zdolnością. Dorzucili coś więcej. Tym czymś więcej są potwory, nazwijmy to drugiego poziomu, które to pojawiają się na mapie w sytuacji, w której spełnione są określone warunki, czyli mamy potwory pierwszego poziomu, które jeśli się na przykład zgrupują, tak jak to dotyczy Ravenous, albo podniosą swój poziom żywotności do odpowiedniego, to są zastępowane inną figurką. To mi się bardzo, bardzo podoba. Dzięki temu to zróżnicowanie potworów, z którymi będziemy się mierzyć, jest jeszcze większe niż tylko korzystając z tym, co mieliśmy w podstawce. To, co jednocześnie jest moim zdaniem interesujące, to to, że grając z potworami z tego rozszerzenia, troszkę bardziej ten punkt ciężkości i naszego zainteresowania przesuwany jest właśnie na nowe figurki potworów, bo w podstawowej wersji gry raczej naszym podstawowym zadaniem będzie omijać owe potwory, minimalizować konfrontację z nimi do momentu, gdy jest ona niezbędna, bo szkoda na nią trochę czasu. Tu dzięki temu mechanizmowi zastępowalności czasami będziemy specjalnie dążyć do zwarcia po to, żeby takiej sytuacji zapobiec. Czyli jak zobaczymy dwa Ravenous na polu, to zamiast od nich uciekać, jakbyśmy to zrobili wcześniej po to, żeby powiedzmy pójść podnieść żeton, specjalnie je zaatakujemy, żeby zapobiec pojawieniu się na planszy silniejszego potwora. Podoba mi się to, dlatego że zmienia to troszkę optykę, zmienia to trochę podejście do rozgrywki i sprawia, że jeszcze bardziej będzie ona odschematyzowana, jeśli w zestawie początkowym potworów znajdą się owe potwory powodujące możliwość pojawienia się innych. Czyli pojawia się dodatkowa płaszczyzna, która w podstawowej wersji gry była nam oferowana w zasadzie wyłącznie przez Huska, przez potwora, który mógł wypluwać te małe, pajęczopodobne Mind Eatery, pożeracze umysłów. Tu może być tego więcej.
Bardzo podoba mi się scenariusz, bo jest to scenariusz podobnie jak w przypadku tych z podstawowej wersji gry, zupełnie inny od pozostałych. To też wypada oddać Rogerowi Ho i całemu zespołowi stojącemu za Deep Madness, że potrafili zaserwować bardzo zróżnicowane scenariusze, w których inne podejście, inne priorytety są potrzebne do tego, żeby je pozytywnie zakończyć. W tym konkretnym scenariuszu dużo się bardzo dzieje. To jest scenariusz, w którym z jednej strony musimy walczyć z czasem, musimy zastosować znaną w różnych grach mechanikę pick up and deliver, czyli zebrać elementy, złożyć je w jednym miejscu, jednocześnie unikając uśmiercenia przez mnożące się w niesamowitym tempie potwory i jeszcze walcząc z zalewem przez wodę i jeszcze walcząc z ubywającą liczbą pomieszczeń. Bardzo ciężki scenariusz, scenariusz, który nie wybacza pomyłek, który wymaga bardzo dużej, bardzo dużej współpracy i troszkę szczęścia. Tak bym to chyba ocenił. Co mi się bardzo jeszcze podoba w tym rozszerzeniu, to są owe trójwymiarowe figurki, które, dziękuję Wam bardzo, zastępują żetony wylęgarni. W podstawowej wersji gry bardzo mi się nie podobało to, że mieliśmy owe żetony, które z daleka zlewają się w jedno. One nic nam nie mówią. Z daleka ciężko powiedzieć, gdzie wylęga się potwór, na którym kaflu. Dzięki tym trójwymiarowym znacznikom wszystko staje się jasne. Mało tego, że sympatycznie to wygląda, to jeszcze dzięki temu jest to o wiele bardziej funkcjonalne. Co w związku z tym stanowi słabsze strony Uncounted Horrors? Cóż, w większości swoich recenzji przedstawiam mocne, a potem słabsze strony gry. Ale tu nie mam tak naprawdę o czym za bardzo mówić, dlatego że podkreśliłem już walory tego rozszerzenia. To jest rozszerzenie, które serwuje nam elementy spójne z podstawową wersją gry. Ciekawe, gwarantujące większą regrywalność, balansujące momentami lub dywersyfikujące rozgrywkę, dające jeden ciekawy scenariusz i jeszcze podnoszące funkcjonalność dzięki owym znacznikom. Czego chcieć więcej? Jeśli macie możliwość sięgnięcia po ten dodatek, a macie wyłącznie podstawową wersję Deep Madness, to koniecznie sięgnijcie po Uncounted Horrors, bo to zdecydowanie wzbogaci, urozmaici wasze rozgrywki. Zdecydowanie polecam Wam sięgnąć po to rozszerzenie. To była recenzja rozszerzenia Uncounted Horrors do gry Deep Madness. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Zobaczcie także, co mamy na Facebooku oraz na Instagramie. Do zobaczenia następnym razem.